Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Krzysztof Jarosław Warner, a dzisiaj zobaczymy, jaką koncepcję miał Epikur na temat śmierci. Epikur wierzył, że prawdziwą misją filozofii jest nieść ulgę w cierpieniu. A co stanowi główną przyczynę ludzkiej niedoli? Epikur nie miał wątpliwości, jak odpowiedzieć na to pytanie. Wszechobecny lęk przed umieraniem. Przerażająca myśl o nieuchronnej śmierci, podkreślał Epikur, przeszkadza nam cieszyć się życiem i zaburza każdą przyjemność. Nic, co moglibyśmy zrobić, nie zaspokoi naszego pragnienia wiecznego życia, więc we wszystkie ludzkie czynności nieodłącznie wpisany jest brak satysfakcji. Epikur pisał, że u wielu osób rozwija się nienawiść do życia, ironicznie prowadząc nawet do samobójstwa. Niektórzy angażują się w szalone, bezcelowe działania, którego jedynym celem jest uniknięcie bólu wpisanego w kondycję ludzką. Ludzie bezustannie poszukują mało satysfakcjonujących zajęć. Epikur nakłaniał nas, abyśmy zamiast przysparzać sobie w ten sposób cierpienia, wyryli w pamięci wspomnienia przyjemnych doświadczeń, pieczołowicie je przechowywali, a następnie przywoływali. Sugerował, że nauczywszy się raz po raz czerpać z takich zasobów, nie będziemy czuli potrzeby angażowania się w ciągłą pogoń za uciechami. Legenda głosi, że filozof stosował się do swoich rad. Leżąc na łożu śmierci z powodu skomplikowanej kamicy nerkowej, pomimo dojmującego bólu zachował spokój umysłu. Dzięki temu, że wspomniał przyjemne rozmowy w kręgu przyjaciół i studentów. Epikur sformułował szereg świetnie skonstruowanych argumentów, których jego studenci uczyli się na pamięć jak katechizmu. Na wiele z poruszanych przez niego tematów debatuje się od ponad 2000 lat, a jego argumenty nadal pomagają w przezwyciężeniu lęku przed śmiercią. Epikur nauczał, że dusza jest śmiertelna i ginie wraz z ciałem. Diametralnie się w tym różnił od Sokratesa, który 100 lat wcześniej przed swoją egzekucją pocieszał się wiarą w nieśmiertelność duszy i nadzieją, że będzie miała wieczne towarzystwo podobnych do niego ludzi wspólnie poszukujących mądrości. Wiele ze stanowiska Sokratesa na temat śmierci, którego pełny opis znajdziemy w dialogu Platona Fedon. Ostatecznie poglądy Sokratesa na śmierć miał istotny wpływ na chrześcijańskie rozumienie życia po śmierci. Jeżeli chodzi o dialog Platona Fedon, to on jest dostępny na stronie wolnelektury.pl.
Wracając do Epikura. Epikur surowo potępiał współczesnych mu przywódców religijnych, którzy w dążeniu do poszerzenia władzy podsycali w swoich zwolennikach lęk przed umieraniem i straszyli ich karami czekającymi po śmierci tych, którzy nie przestrzegają określonych zasad i reguł. Jeżeli jesteśmy śmiertelni, a dusza nie przeżywa, twierdził Epikur, to po śmierci nie mamy się czego bać. Nie będziemy mieli świadomości ani żalu po straconym życiu. Nie musimy też obawiać się bogów. Epikur nie zaprzeczał istnieniu bogów. Twierdził jednak, że bogów nie obchodzi ludzkie życie. Służą nam jedynie jako przykłady życia w spokoju i błogostanie, do jakiego i my powinniśmy aspirować. Epikur zakładał, że śmierć jest niczym, ponieważ gdy umieramy, śmiertelna dusza ulega rozproszeniu. To, co rozproszone, nie postrzega, a jeżeli czegoś nie postrzegamy, jest dla nas niczym. Innymi słowy, tam, gdzie jestem, nie ma śmierci, a gdzie jest śmierć, nie ma mnie. W związku z tym Epikur pytał, dlaczego mamy bać się śmierci, skoro kiedy nas spotyka, już jej nie postrzegamy? Epikur mówi, że faktycznie nas nie będzie. Nie będziemy nawet wiedzieć, kiedy umrzemy, ponieważ śmierć i ja nie możemy koegzystować. Kiedy nie żyjemy, nie wiemy, że nie żyjemy, więc czego tu się bać? Epikur uważał, że stan niebytu po śmierci jest tożsamy z tym, w którym byliśmy przed narodzinami. Te dwa stany nieistnienia, czas przed narodzinami i ten po śmierci, są identyczne, chociaż bardzo boimy się tej drugiej otchłani mroku, a niewiele zajmujemy się pierwszą. Można rzec powiedzieć, mniej więcej oswoiłem się już z myślą, że zapadnę się w czeluść zapomnienia. Wydaje mi się ona jedynym logicznym zakończeniem bytowania. Od dziecka uważałem, że zgodnie z logiką po śmierci następuje powrót do stanu sprzed urodzenia. Idee życia po śmierci wydawały mi się niespójne i skomplikowane w porównaniu z prostotą takiego końca. Nie byłbym w stanie znaleźć ukojenia w koncepcji życia po śmierci, ponieważ myśl o nieskończonej egzystencji, przyjemnej lub nieprzyjemnej, znacznie bardziej mnie przeraża niż rozważania egzystencji skończonej. Dziękuję na dzisiaj. Ja nazywam się Krzysztof Jarosław Warner i zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału, jak i dawania łapkę w górę. Pozdrawiam i do następnego.